Hej, witam wszystkich, widzimy się w kolejnym odcinku, trzymam lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu i już wyjaśniam co i jak. Nagrałem z 2-3 odcinki jeszcze chyba, ale musiałem je... Dobra, to jeszcze się opłaca anulować, bo to można zrobić, bo ja próbuję sobie ogarnąć, co my robiliśmy. Zmieniamy w ogóle podejście niż to, co nagrałem tam sobie. W sumie tak naprawdę jeden odcinek będzie się różnił tylko, bo chcę mieć większe bonusy. Już tłumaczę też, co się stało w ogóle, bo <laughs> kurde, ten Imperium Austriackie wielkie. Ogólnie problem pojawił się następujący. Okej. Że coś się popsuło, nie mogłem zrobić tego PPS-u, co chcieliśmy. A zrobiłem wszystko prawidłowo, ale coś się po prostu popsuło i wiem już mniej więcej, o co tam chodziło. Wiem, że chodziło o to, że mnie zaskoczyło z jakiegoś powodu. Halo. O, zmniejszyli się. Słowacy dali. I to z stolicą ich. Chociaż tutaj dali stolicę, lol. Może to... Bo to jest jakby Bukareszt. Bukareszt, Bratysława, co ja gadam. Pressburg, nazwa w Austro-Węgrach to była po niemiecku. I widzę, że... Ale południową Słowację zostawili... Tak. Tak, dobrze widzę. Południową Słowację bodajże zostawili tym. Jeśli dobrze kojarzę, Węgrom. Tak. Okej, no kampania wyborcza się zaczyna tutaj. A my... Tak, to wywal. Tu nic nie zrobimy. Tu musimy dużo zrobić, ale jeszcze nie zrobimy. Dobra, w ogóle tutaj nie możemy przypadkiem... Ej, to się w sumie nawet opłaca. Ale dobra, to potem będziemy kombinować. Ja bym bardzo chciał za 100 punktów politycznych tego, żeby mieć tam jeszcze dotkrinki. Bym chciał tak samo... Super. To zrobimy. Tutaj damy tego, bo przemyślałem, że... To znaczy, to i tak tam tego wybrałem, co nie? Poczytałem sobie dokładnie opisy i zrobiłem... No, kurde, no nie nadążam z tym. Dobra, no wybory się zbliżają, wszyscy się zbroją na nie politycznie. A, bo to jest ta ekonomia, dobra. Tego miałem nie robić, reszta się robi, doskonale.
Stabilka nam leży. To dla pewności zrobimy i lecimy od razu w najważniejsze rzeczy. Dla mnie jest to ważne i to przede wszystkim. To może zobaczymy, ale do tego musimy dojść na pewno, bo to da nam bardzo duże bonusy wywiadowcze, które nam zostaną. I w ogóle zaoszczędzimy dużo czasu. I to się opłaca. <laughs> Więc same plusy. Ja to chcę. Tak w skrócie, po prostu. No mówię, jak jest. Dobra, a wracając do sytuacji na świecie, czy ja widziałem... A, tu się Ruscy tłuką, dobra. Okej, to możesz zrobić... To jest dobre pytanie, co to możesz zrobić? Kiedy te wybory miały być? Kiedy są te wybory? W maju. Jest maj. Żeby to było ostatniego maja? A nie, dobra, <laughs> właśnie są wybory. Wstrzymujemy się jak najdłużej z nimi. Już się protesty zaczęły, bo już wiadomo tak naprawdę, kto by wygrał. W sensie, że kto by nie wygrał, to by się zaczęły problemy. O tak. Teraz ostatni dzień, dla pewności kliknijmy. No i przeciągamy, ile się da po prostu. To tutaj jest jedna opcja, więc nie musimy nawet klikać. Austro-Węgry machnęły sobie federację. To dla nas... A co to są? Antysemityzm. Dla nas oznacza tyle, że to jest federacja i zobaczycie zaraz. Jup. Zostały Węgry. <laughs> Zostały same Węgry. Zniknęły pozostałe kraje. Jezioro Węgierskie, kurde. No, ponieważ Galicja i Lodomeria została wciągnięta właśnie do federacji, to wielu uznało właśnie Polaków, że czas opuścić to, że Piemont Polski został kaput. Nie, no to macie napisane, sobie na spokojnie przeczytacie. Bojąc się dominacji niemieckiej uciekli, jak dobrze kojarzę. To tam dostaliśmy fajnych ludzików i dlatego zrobimy tak, że pana Sosnkowskiego wymienimy Klibbergiem. Czemu ja słyszę niemiecką muzykę? Kurde, aż tak Niemcy blisko granicy nam podeszli. Bierzemy artylerzystę u niego, bo on jest świetnym ziomkiem, naprawdę. To będzie piechociarz na nasze czasy. Super, udało się. To bardzo dobrze dla nas. To jest ważniejsze, tak? I teraz mnie to zrobimy do stabilka.
Mamy dwójeczkę z automatu, rozumiecie? Zaoszczędziliśmy 30 dni i 5 fabryk cywilnych. I teraz tak. Możemy zrobić, że mają być lojalni wobec monarchii. Nie. Lojalni współpracujący z Abteilungiem niemieckim. Oczywiście, że nie. Musi być niepodległe. Bo tak jak... Kurde, dzisiaj jest, jak nagrywam Kaczyński pierdolną głupotę, że od Niemców nie bierzemy patriotów, mają wypadać. To jest najgłupsze, co powiedział. Naprawdę w ostatnich latach. Staram się politycznie nie być na odcinkach, ewentualnie na streamkach już, jak już, ale autentycznie to tak pierdolną głupiego. Ja dokładnie wiedziałem, na czym ten deal polega i on zrobił mega głupotę. Natomiast zaraz wyjdzie, że my jesteśmy Polacy źli przez niego, ale no. To jest dokładnie to. Czyli nie, Niemcy są fuj, nie bierzemy, ale akurat tutaj w naszej <laughs> sytuacji ma to sens, a nie jak u nas. Więc bierzemy niepodległą dwójkę i dostajemy dodatkowego agenta nawet. To jest naprawdę mega spoko. Mega spoko, to jest zajebiście. Bierzemy ropę, bo ropy będziemy potrzebować. Ty robisz już wzór 36 Boforsika. Szwedów bierzemy wiele tutaj. Tanki choćby. Ale no, ma to sens. Nice. Czy damy radę? Damy radę i musimy to wstrzymywać jak najdłużej. Ekwador został anektowany? A ci się dalej leją. Widzę, że chyba Imperium zaczyna wygrywać, co jest smutne. Co się nie jestem do końca pewien, bo poprzednio pamiętam, że się nagle Republika zrobiła. Tam na tym jak nagrywałem. A tu chyba widzę, że jednak na odwrót. O, jest Ekwador. Chile zrąbało wyspy. Okej. Ło, Paragwaj, daj wielki Paragwaju. Jakby to zniszczyli. Czy Republikanie by poszli w Ententę, a ci pewnie by pójdą w Reichspakt, więc w sumie trochę wywalone. Nie wiem co zrobić. Ja chyba bym mobilizację zrobił, żeby monarchię. Chociaż... Rewolucja 38 roku. Rewolucja koniczyny, PSL, tak pamiętam. Zemsta koniczyny nadchodzi. Kiedy grasz PPS-em, ale chcesz grać PPS-em, ale PSL musi zrobić rewolucję. <laughs> Żeby PPS mógł zrobić. Kurwa, to jest tak bardzo Polska. To jest trochę ważne, co zrobimy, mi się wydaje. Dlatego zapiszemy.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Puszczę jedną piosenkę, bo jakieś znowu niemieckie zaczęły nam lecieć. I bierzemy mobilizację, bo utrzymanie stolicy daje to, że mamy minus 100 stabilności, wkracza nam Reichspakt, a tego nie potrzebujemy. O, jest zdrada armii. Udało się to zrobić. Tego się nie uda pewnie zrobić, ale zobaczymy. Nie no, tego się nie uda na pewno nam zrobić. Nie marnujmy może tego czasu i zróbmy to. Już, kurde, to chciałem zrobić, bo to daje dobre bonusy. Ale no trudno. Za mało czasu, za późno, a szkoda, bo warto. Zobaczmy. No, armia zdradziła. Żeby Polacy nie walczyli przeciwko Polakom. Jak miał być stan wojenny wprowadzony, to rewolucjoniści przejęli władzę. Ta, nie zdążyliśmy, tak myślałem. Trzeba było co innego robić. Trudno, tam parę dni straciliśmy, ale dobra, to robimy. Stabilka nam wbiła. Teraz tak, trzeba to dobrze rozegrać, bo czas nas nagli akurat. Do tego mamy tak, tutaj pan Achtung Panzera w ogóle mieliśmy bonus. Nie wiem, czy pamiętacie, poprzedni raz był. To mi rób. I teraz tak, trzeba po kolei. A, bo tu PSL w ogóle <laughs> będzie rządzić. Dobra, nie, nie, nie. Chcieliśmy PPS, tylko tak patrzę. Aha. Tak, tak weźmiemy bohatera rewolucji. Natomiast tu robimy dalej to i potem w ekonomię dokończymy. Trzeba zaraz w wojsko iść i tak dobrze, że chociaż trochę fabryk zaoszczędziliśmy. Niemcy chcą, żebyśmy byli lojalni wobec nich i osobiście możemy tym sposobem republikanów, ale to jest to, co ja mówię, że my zrobimy, tylko dajcie znowu zapiszę dla pewności, bo nie chcę, żeby znowu coś się popsuło, więc wolę save'ować co chwilę. I zrobimy to, że papa Niemcy idziemy do Austrii Wynocha. Bo jak dobrze kojarzę, nieważne kogo weźmiemy, możemy go zdradzić. Wymaganie jest proste. Wymaganie mówi: miej 50% socjalistów ponad, a mamy 100% socjalistów właśnie. I dasz radę. Tylko potrzebna wojna jeszcze.
I przyjęli nas, przyjęli nas. Pewnie nie zdziwi się, jak jeszcze się na Albanię i Grecję rozszerzył, chociaż zobaczymy, co zrobią. No, tutaj widzę, że są Austriacy. Sankcje dają, co prawda, ale zobaczymy. To byłoby... Szybka wojna byłaby dobra, ale dobra. Możemy kolejną osobę. Lewandowski Filip. Podziękujemy chyba, chociaż... To jest dobra osoba. To jest... Weźmy Renatę Jankowską, wygląda spoko. Właśnie, możemy teraz tak. Machnąć na pewno to. A to jest piękne, to jest piękne. Polska tam Partia Narodowych Socjalistów. Narodowy socjalizm, kurde. Żeby nie było, to tutaj rządzi Komunistyczna Partia Robotnicza Polski. Niżej mamy Związek Związków Zawodowych. Tak, a niżej mamy Polską Partię Socjalistyczną Lewicę, czyli takie radykalne skrzydło i tu zwykłe. Tak. Macie fajną historię wszystkiego, to ja mogę po kolei najechać, sobie możecie zapauzować. O. Macie po kolei, czytajcie. Pauzujcie, czytajcie. I teraz tak, pozwolicie, że ja wezmę, już wybiorę. I wybierzemy sobie to, bo potrzebujemy więcej fabryczek, więcej bonusów. Mamy jeszcze czarny czwartek? Tam poniedziałek? Nie ma już, dobra. Niemiecka kontrola, austriacka kontrola. Czy ja nie wziąłem? Nie wziąłem, lol. To bierzemy renegocjacje, bo one są darmowe i 30-dniowe. Dajemy bonusy ekonomiczne za to. I w sumie będzie można chyba tam z Austriakami ładnie pogadać o parę spraw. Bo dołączamy do nich. I w ogóle będziemy teraz iść prostą drogą w Republikę. To zrobione, bo nie istnieje już. Dostaliśmy to za to. To jest dobre. Śmieszne. A my lecimy po Kraków. Kraków jest ważniejszy niż inne rzeczy. Albo dobra. Aż tak źle, dobra. I tak będzie gorzej. Nasza armia nie jest cudna, jest zła. O, tu mamy jakiś tam czas na to, ale my tego nie spełnimy, znając życie. Minus 5% dostaniemy, co prawda, i socjalistów silniejszych, ale socjalistów mamy 100%, więc nie potrzebujemy więcej. Kurde, 100% poparcia dla socjalistów.
<clears throat> Włochy zaczęły się bić ze sobą. Ciekawie. A my, moi drodzy, powinniśmy robić kolejne rzeczy. I myślę, że zrobimy to. Oraz drugim slotem. Mi nie tak chcę zrobić. To by się przydało. Ale to zaraz może. Zrobimy. A dobra, zróbmy po drugiej stronie to po prostu. Pierwszy prezydent. I teraz możemy się zastanowić chwilę. Kogo byśmy chcieli? To jest dobre pytanie akurat. To jest ciekawe. W sensie, ten daje stabilkę. Ja myślę, że weźmiemy Narutowicza. I zobaczmy. Mamy Gabriela Narutowicza. Go, kurde, nie zastrzelił w tej osi czasu, więc żyje. I bardzo dobrze. I w ogóle kojarzę, to on jest z Galicji? Ale opis. A nie, on miał tam jakiś, tu widzę epizod później. Dobra. O? Kurdystan powstał, ale nie, ja nie o tym. Kurde, ten Kurdystan malutki. To ma w ogóle drzewko? Nie. <clears throat> Ciekawe. Filipiny będą miały ciężko. Czy wy tu desant zrobiliście? Dobra, mamy mały chaos w centrum, tu jest ładnie powiedziane. I teraz tak, żeby było dobrze, to musimy pokombinować, no co ja będę ukrywać. Lecimy w obronę narodową. Nie, czekajcie, nie w obronę narodową. Wojsko, moi drodzy, to my zaraz zrobimy. Support. Dobra, w to byłoby dobrze pójść, no. Szczególnie, że chyba straciliśmy Guderiana teraz, jak kojarzę. No, nie mamy Guderiana, jest kiepsko. Teraz tak. Dawnych eksmonarchii. Dobra, partia socjalistyczna jak przyjdzie. Macie robotę, chłopaki. Tak, mamy niezależną gospodarkę w końcu. A mogliśmy to jeszcze za monarchii zrobić, co prawda, ale cichutko. Okej, tego weźmiemy, bo daje Political Power. Najwyżej go potem wymienimy. Mundystę. Jest tani, a <laughs> daje dużo. Tak naprawdę. W dłuższym okresie czasu. Santiago? Jak Santiago padło? Nie, Sacramento to jest. Santiago. Gdzie jest Santiago?
Pokażcie mi Santiago. To Santiago! O Boże, to po prostu na fuksie weszli. Dobra, to się nie liczy. Okej, dobra, przepłowili ich, to się liczy. Ta Argentyna zaczyna wygrywać, to mnie przeraża. O, kurde, numer. Dead Kurdistan. Okej, rota się odpaliła i bardzo dobrze, bo ja chcę odzyskać ten teren, ja chcę odzyskać ten teren, ja chcę odzyskać ten teren, ja chcę odzyskać ten teren. Może nawet na ten się rzucimy, być może też na ten, ale bardzo mi się podobają nowe granice tutaj porobione tych state'ów niemieckich też. W ogóle te state'y są tak kurde świetnie porobione. Naprawdę, etnicznie. Powiem szczerze, że zazdroszczę tak dobrze zrobionych state'ów. Są mega dobrze zrobione state'y, nawet na podstawce by się takie nadały. Bo są ładnie porobione tam, gdzie były kwestie sporne. Bo zobaczcie, tu jest spór Polaków i Litwinów. To jest spór Litwinów, Białorusinów i tak naprawdę trochę też Polaków. Bo my mieliśmy taki pasek, kurde. To jest litewski i to jest etnicznie litewskie, autentycznie. To jest taka jedna mały wypierdek jakby, gdzie nie było sporu, tylko wpierdzielali się tu Litwini, tak? I ładnie to zostało tu zrobione. A to już byli Białorusini, to też mogę potwierdzić. Było śmieszne, bo to był dosłownie taki malutki paseczek chyba Polaków. W ogóle byli Białorusini, tu znowu byli Polacy przy Dźwinie. Co nie? Takie XD. To jest... Free Łotwa... Wolna Łotwa w Rosji. Ej, to jest mega śmieszkowe. <clears throat> I love it. Ja serio, uwielbiam to. Dobra, lecimy jeszcze z tym, bo tańsze rzeczy będą lepsze. Właśnie, czy ja nie muszę tutaj jakoś... Dopomóż... Jest, zaczyna się wojna na pustyni Syria, wszystko tam się wali, pali w ogóle. Wiecie co, chyba zbieramy Political Power minus 26 jeszcze, Boże. Co okropne. Ale da się na pewno to lepiej rozegrać niż ja gram tutaj, moi drodzy. Ale ja gram tak, jak zauważyłem, że idzie mi w miarę dobrze, o tak. Tak na czuja trochę. Dobra, trochę, bardzo na czuja robię to. Dobra, nowszy karabin nie jest może tak bardzo potrzebny teoretycznie. W sensie będzie mega potrzebny, ale ja chcę... Jest 39, ja chcę to. Żeby było więcej!
Powiem wam, że Osman ma zły czas, a ja mam śmieszny czas. Papa Dmowski. O, nie ma Dmowskiego. A. Churchill. Mua, 0% monarchizmu i 100% socjalizmu. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale jest okej. Dobra, wiecie co? Myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. W kolejnym pewnie odcinku zrobimy wielkie zjednoczenie z Krakowem. A ten odcinek chyba nazwę Zemsta Koniczyny, naprawdę był piękny, więc przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. Widzimy się w kolejnych odcinkach, a w tym to będzie już wszystko. Heo!